Poprosiłyśmy o pomoc Akademię Sztuk Pięknych z naszego miasta i pracownicy tej akademii zaprosili nasze dzieci i z klas pierwszych, i szóstych, i trzecich na warsztaty rzeźbiarskie. Witam serdecznie miłych gości na uroczystym otwarciu wystawy małych twórców, aczkolwiek wielkich artystów, która nosi tytuł Baśnioświat. Zostaliśmy zaproszeni w podróż do świata naszych dzieci, w podróż do świata baśniowego. Rozpoczniemy ją muzyką, muzyką z Zamku Królewskiego.
Jesteśmy gośćmi na wspaniałej, ogromnej wystawie przygotowanej przez naszych uczniów, która jest zakończeniem kilkumiesięcznego projektu y, związanego z twórczością tych małych artystów i nosi tytuł Baśnioświat.
Mamy tutaj techniki malarskie, pracę na większym, większym formacie, z którym się zmierzyli nasi mali artyści, ale również były rzeźby, rzeźby w różnym materiale, bo to była i glina, i gips, i masa solna. Tworzyliśmy też pracę pastelą, pastelą suchą, pastelą olejną. Tworzyliśmy prace półprzestrzenne. Tutaj są też do obejrzenia maski, które są autorstwa naszych uczniów. No nie wszystkie prace były możliwe tutaj do wystawienia ze względów czysto technicznych i przestrzennych w naszej szkole. I tak zajęliśmy praktycznie prawie cały budynek, żeby pokazać te najciekawsze, najfajniejsze prace.
Oczywiście są takie, które potrafią stworzyć pracę bardzo precyzyjną, przemyślaną, ale są i też takie, które na pozór y, takimi nieprzewidywalnymi smagnięciami pędzla y, tworzą jakieś dzieło, ale jest ono równie ciekawe, kolorowe, ekspresyjne, jak te wypracowane.